Pamiętacie, czym charakteryzowali się <clears throat> pierwsi apostołowie? Warto sobie to przypomnieć. Możemy otworzyć sobie pierwszy rozdział. Możemy to zobaczyć w momencie, kiedy Judasz już popełnił samobójstwo. Apostołów jest 11, a powinno być 12, nie? I apostoł Piotr zarządza wtedy wybór nowego apostoła. To jest pierwszy rozdział. Trzeba więc, aby jeden z tych mężów, którzy chodzili z nami przez cały czas, kiedy Pan Jezus przebywał między nami, począwszy od chrztu Jana, aż do dnia, w którym od nas został wzięty w górę, stał się wraz z nami świadkiem Jego zmartwychwstania. Tylko dwóch takich znaleźli, losowali, los padł na Macieja. Ale widzicie te kryteria, że chodził z nami przez cały czas, kiedy Pan Jezus był z nami na ziemi. Od chrztu Janowego aż do dnia, kiedy Jezus został do wniebowstąpienia. Nie? I teraz apostoł Paweł nie ma tych kwalifikacji. On nie chodził z Jezusem. On, kiedy chrześcijanie pierwsi głosili Jezusa, on zwalczał chrześcijaństwo, mordował chrześcijan, zgadzał się z zabójstwem Szczepana, a potem sam wziął sprawy w swoje ręce i prześladował Kościół. Także on żadnej z tych cech nie posiadał. A zobaczcie, jeszcze raz przeczytam wersety 19 i 20. I przebywał zaledwie kilka dni z uczniami, którzy byli w Damaszku, a już zaczął zwiastować w synagogach Jezusa, że On jest Synem Bożym. No skąd? Skąd on to wszystko wiedział? No nikt go nie nauczył. Pamiętacie list do Galacjan? Otwórzmy go sobie na początek. Już rozważaliśmy go razem. Być może wtedy nie było dla was to takie jasne. Zobaczmy 11 werset z pierwszego rozdziału. A oznajmiam wam, bracia, że Ewangelia, którą ja zwiastowałem, nie jest pochodzenia ludzkiego, albowiem nie otrzymałem jej od człowieka, ani mnie jej nie nauczono, lecz otrzymałem ją przez objawienie Jezusa Chrystusa.
Tamci byli uczeni przez prawie 3 lata, czy około 3 lata powiedzmy. Tamci 11 i później tych dwóch, których wybrano, którzy chodzili z Jezusem. Apostoł Paweł nie był tam między nimi. On mówi, to wszystko, co ja mówię, co wiem, nie otrzymałem od człowieka. Nikt mnie tego nie nauczył. Otrzymałem to wszystko przez objawienie Jezusa Chrystusa. Pewnych rzeczy o apostole Pawle do końca nie wiemy. Zaraz tu zobaczymy te sprawy geograficzne, ale apostoł Paweł też w liście do Koryntian, nie chcąc nawet specjalnie sam się chwalić, mówi: znam człowieka. Pamiętacie? Stosuje taki zabieg stylistyczny. Nie mówi, że ja zostałem wzięty do nieba i tak dalej, bo nie chce się przechwalać swoimi doznaniami, jak to jest modne w niektórych kręgach chrześcijaństwa, tylko wręcz to ukrywa, mówiąc: znam człowieka, który został porwany do, nie pamiętam którego nieba, to możecie sobie sprawdzić. Czyli widać, że zarówno z nim Jezus bardzo często rozmawiał, jemu objawił naukę, którą apostoł Paweł głosi, jak też i że Paweł był w niebie. Został wzięty za życia do nieba i później wrócił z powrotem na ziemię. Nie? To chciałem, żebyście rozumieli, skąd jest ten fenomen apostoła Pawła. Nie chodził z Jezusem, a najwięcej pism apostolskich pochodzi od niego, ponieważ jemu to osobiście Jezus objawił. No a teraz wróćmy do Damaszku. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, zdumiewali się i mówili: czy to nie ten, co prześladował w Jerozolimie tych, którzy wzywają imienia tego? I po to tu przyszedł, aby ich w więzach odprowadzić do arcykapłanów? Lecz Saul coraz bardziej umacniał się i wprawiał w zakłopotanie Żydów, którzy mieszkali w Damaszku, dowodząc, że ten jest Chrystusem. Po upływie dłuższego czasu uknuli Żydzi spisek na jego życie. A Saul został powiadomiony o ich spisku. A strzegli bram we dnie i w nocy, żeby go zabić. Lecz uczniowie zabrali go w nocy, przerzucili przez mur i spuścili go w koszu.
A gdy przybył do Jerozolimy, starał się przyłączyć do uczniów, ale wszyscy się go bali, nie wierząc, że jest uczniem. Lecz Barnaba zabrał go, zaprowadził do apostołów i opowiedział im, jak w drodze ujrzał Pana i że do niego mówił, i jak w Damaszku nauczał śmiało w imieniu Jezusa. I przestawał z nimi, poruszając się swobodnie w Jerozolimie i występując śmiało w imieniu Pana. Rozmawiał też i rozprawiał z helenistami, lecz ci usiłowali go zgładzić. A gdy bracia dowiedzieli się o tym, odprowadzili go do Cezarei i wyprawili do Tarsu. Tymczasem Kościół, budując się i żyjąc w bojaźni pańskiej, cieszył się pokojem po całej Judei, Galilei i Samarii i wspomagany przez Ducha Świętego pomnażał się. No, mamy dwa, można powiedzieć, okresy życia tu apostoła Pawła geograficzne. Jeden w Damaszku. Jaki zakres czasowy opisuje ten pobyt w Damaszku? Pytam, żebyście umieli sami sobie znaleźć. Trzeba zwracać na takie szczególiki, wydaje się mało ważne, uwagę, żeby sobie wyobrazić większy kontekst. Dłuższy czas, nie? 23 werset. Po upływie dłuższego czasu. Nie? Mówiliśmy, <clears throat> że wydarzenia, ten nawrócenie Pawła i śmierć Szczepana prawdopodobnie są to wydarzenia, które dzieli kilka tygodni co najwyżej. Tu mówiliśmy, jak długo się jedzie z Jerozolimy do Damaszku. Tu Michał podał 3-4 dni, ale to już ekspresem. Normalnie to tak gdzieś tydzień, dwa, nie? Słucham? Do około 10 dni, nie? Tak też myślałem, ale rzeczywiście ekspresem tam jakoś przesiadając się na konie i tak dalej, no to da się w 3-4 dni tę odległość pokonać. Prawdopodobnie apostoł Paweł szedł stosunkowo wolno z tą swoją karawaną, a chrześcijanie szybszy mieli sposób. Także już kiedy on przybył pod Damaszek, oni już wiedzieli, że Paweł się zbliża, nie? Stąd to wyjaśnienie. I tu mówiłem, że to wydarzenie, prześladowanie w Jerozolimie i przybycie Pawła pod Damaszek, to jest prawdopodobnie kilka tygodni co najwyżej, nie? Teraz mamy, że on zabawił dłużej. Jak, jeśli mniej więcej czas podobnie płynie, no może teraz ludziom trochę szybciej. Jak szacujecie, co to znaczy dłuższy czas? Jakby to dzisiaj, sprawdźmy jeszcze w tekście greckim to określenie, ale ile byście dawali na ten dłuższy czas? 9,23.
Gdy zaś wypełniły się dni dość duże, czyli dość dużo dni, tak można by powiedzieć. Czyli ile? Co 2 miesiące? No tak też podobnie myślimy, nie? <clears throat> Bo kiedy później jest mowa o pobycie w Jerozolimie, to tu nie jest zdefiniowane, ale w innych księgach, że 2 tygodnie trwało, nie? Czyli zobaczcie, że to nie są, żebyście sobie wyobrażali, że nie on tam 10 lat, czy w jakiejś pustelni, broda mu dorosła, że się przewrócił o nią, nie? Coś takiego. Nie, to są naprawdę dość dynamiczne sprawy, nie? Tam parę tygodni, tu najwyżej parę miesięcy jest w Damaszku, no i przechodzi do Jerozolimy, tam stosunkowo krótko zabawia i znowu idzie dalej. Pawła znajdziemy, bo za chwilę przeniesiemy się do życia apostoła Piotra jeszcze na trochę, a potem znowu wrócimy do Pawła i do pierwszego kościoła misyjnego w Antiochii. Tam on się przyda, także na razie go zostawimy, ale jeszcze pytanie. Mamy już ten czasowy, że tak powiem, no jakieś ramy czasowe. Ile zamachów widzicie w tym tekście na życie apostoła Pawła? Znany jest ten jeden, nie? W Damaszku, że chcieli go zabić, no i tu w koszu go tam ratują. Ile w tym tekście jest zamachów na życie apostoła Pawła? Co najmniej 2. Jeden w Damaszku, drugi w Jerozolimie. Zobaczcie, że o ile no, nawet są obrazy takie pokazujące, jak tam w koszu <clears throat> z tych murów opuszczają apostoła Pawła, no to już o tym drugim zamachu w Jerozolimie jakoś nawet nie pamiętamy, ale to był, zobaczcie, znowu powód wyjazdu. Czyli były zamachy i ciągłe przeprowadzki, uciekanie, można powiedzieć, przed mordercami, którzy czyhali na życie apostoła Pawła. Jaki schemat rysuje się w obu tych zamachach? Najpierw apostoł Paweł głosi Ewangelię. Tak głosi, że wszystkim tym wrogom chrześcijaństwa idzie to w pięty. Nie potrafią sobie z tym poradzić. Jeśli nie potrafią wygrać na argumenty, co robią? No knują spisek. Ten spisek gdzieś dojrzewa, mają już pomysł, jak go zabić. Co się dzieje wtedy? Wtedy chrześcijanie się dowiadują o tym. Zobaczmy jeszcze raz. 24 werset. Nie? Spisek 23, 24. Saul został powiadomiony o ich spisku. Nie? Czyli pierwszy jakiś taki ślad czujności Kościoła, delikatnie powiedziawszy. Nie? Zobaczmy, jak jest w Jerozolimie.
Występował, 28 werset, występuje śmiało w imieniu Pana, 29, rozprawia z helenistami. Zobaczcie, to są prawdopodobnie ci sami, którzy wtedy uknuli spisek przeciwko Stefanowi, Szczepanowi, to fałszywe oskarżenie, fałszywych świadków podstawili i go ukamienowali. Nie? Z nimi teraz rozprawia ten, który pilnował wtedy szat ich zabójców. Pamiętacie ten opis Szczepana śmierci, bardzo tragiczny, pełny, cała mowa i to, w jaki sposób konał, jak się modlił, jak widział Jezusa konając. I mówiłem, że tam już jest to zarzewie świtu. To jest czarna noc. Zabójstwo Szczepana, Stefana, ale tam już jest brzask świtu. Tam jest apostoł Paweł. Tu, zobaczcie, on z tymi samymi ludźmi, tym samym ludziom głosi Chrystusa. Zaraz jeszcze do tego wrócimy, ale <clears throat> to tylko sygnalizuję. Rozprawiał z helenistami, widać, że nie mogli sprostać jego argumentów, usiłowali go zgładzić. I 30 werset znowu. A gdy bracia dowiedzieli się o tym, czyli mamy dwa razy, że chrześcijanie mają dobre informacje. Nie wiemy, jak to się dzieje. I widać, że to była dość sprawna, bo jeszcze później mamy spisek w Jerozolimie kolejny. Tam również się dowiadują, również ostrzegają. I mamy też drugi element działania Kościoła. Zobaczcie, 24 werset. Ci, którzy chcieli, prawdopodobnie Żydzi, zorganizowali się i strzegli bram w mieście, żeby nie wyszedł żywy, żeby go złapać w trakcie, gdy będzie próbował opuścić miasto. Lecz uczniowie zabrali go w nocy, przerzucili przez mur, spuścili w koszu. Zobaczcie, to jest dość skomplikowana operacja taka, no, tajnych służb, nie? Trzeba mieć zorganizowanych kilka osób, dość odważnych, trzeba mieć przygotowane narzędzia, linę, kosz, trzeba wiedzieć, gdzie straże chodzą, gdzie nie chodzą, gdzie są ci wrogowie, którzy obstawili bramy. Trzeba to wszystko wiedzieć, zorganizować i zobaczcie, z powodzeniem się ta akcja udała. Czyli Kościół był bardzo dobrze zorganizowany pod tym względem. Zobaczcie, w 30 wersecie mamy: dowiedzieli się, odprowadzili go do Cezarei i wyprawili do Tarsu. Czyli dali mu gwardię taką, żeby go strzec tam na bezpieczną odległość od Jerozolimy, no a potem już pojechał do swojego rodzinnego miasta. Prawdopodobnie sam, czy może z jednym, dwoma osobami, nie wiemy dokładnie. Nie? Także w obu tych przypadkach, zobaczcie, Że Kościół jest przygotowany na prześladowania, jest czujny, ma jakąś strukturę, która w takich sytuacjach zaczyna działać i odnosi sukcesy. Nie? Czyli udaremnia te spiski i ratuje tych, których życie jest zagrożone przez tych antychrześcijańskich skrytobójców. Dzisiaj to się nazywa hejterzy. Także zobaczcie, że to praktycznie w jednym krótkim, około 10-wersetowym fragmencie mamy dwa zamachy i dwa sposoby udaremnienia tego zamachu przez Kościół.
Tutaj w drugim liście do Koryntian, rozdział 11, werset 32-33, jest jakby jeszcze trochę bardziej wyjaśnione, kto nastawał na Pawła, bo jest
Przeczytajmy, poczekaj, Michale. Drugi Koryntian mówisz?
2 Koryntian 11, 32, 33.
Drugi Koryntian. 12 czy 11?
11.
11. Namiestnik króla Aretasa w Damaszku otoczył strażą miasto Damasceńczyków, aby mnie pojmać. Ale spuszczono mnie w koszu przez okienko w murze i uszedłem jego rąk. Czyli widać, że Żydzi zmobilizowali władzę polityczną Damaszku dzięki. Widać, że jak gdyby poprzeczka idzie jeszcze w górę. To już nie jest tylko spisek Żydów, którzy siebie zorganizowali, bo Żydzi też mieli podobne no i służby, i szpiegów w różnych częściach miasta, informatorów i tak dalej. Ale teraz widać, że oni wywarli wpływ na władzę królewską w Damaszku i już to nie był tylko żydowski spisek, ale już tam było oficjalne wojsko, straże i policja, jak to się mówi. No zwykle to było w jednym, pewnie gwardia królewska pilnowała bram. Czyli widać, że chrześcijanie, zobaczcie, szybko, bo to jest przecież kościół świeżutki, paromiesięczny może, już ma takie zdolności organizacyjne, że poradził sobie ze spiskiem żydowskim i z władzą państwową, z władzą królewską. To warto pamiętać ten przykład, kiedy będziemy, jak Bóg da, za tydzień rozważali dalej, no już mam nadzieję jedno z końcowych nauczań na temat Republiki Chrześcijańskiej, bo cały czas tam dotykamy tego problemu. A co, gdy władza nastaje na Kościół? Co, gdy władza chce zniszczyć Kościół swoimi narzędziami, czyli policją, prokuratorem, wojskiem, czy czym tam, służbami specjalnymi, szpiegami i tak dalej. Co wtedy zrobić? Tu mamy kolejny taki przykład, że Kościół absolutnie się nie dawał. Kościół miał swoje sposoby i środki, żeby uratować zagrożonych ludzi przed tym niebezpieczeństwem.
Chciałem jeszcze wrócić do tych helenistów, <clears throat> bo pamiętacie, że ci ludzie nie mogli sprostać mądrości Szczepana, zorganizowali spisek i go zabili. W tym morderstwie sądowym brał udział apostoł wtedy Saul. Jak myślicie, jak ci Żydzi, ci heleniści, czyli Żydzi pochodzący z różnych stron, z kolonii greckich rozsianych po basenie Morza Śródziemnego, jak się czuli, kiedy apostoł Paweł, który był jednym z nich, mordował chrześcijan, teraz staje w obronie Jezusa Chrystusa i głosi Ewangelię, udowadniając im ich niewiarę lub fałszywe przekonanie. Jak się czuli? Podobną myśl mamy w 21 wersecie. Zobaczcie, w Damaszku. W Jerozolimie było tak samo, tylko jeszcze gorzej. Nie? Bo w Damaszku to były tylko informacje, docierały do nich, nie? Ta wieść szeptana niosła. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, zdumiewali się i mówili, czy to nie ten, co prześladował w Jerozolimie tych, którzy wzywają imienia tego i po to tu przyszedł, aby ich w więzach odprowadzić do arcykapłanów? To są Żydzi damasceńscy. Nie? Oni się dziwią, przecież on miał wyłapać chrześcijan, a teraz jest jednym z nich i to jeszcze, że tak powiem, goni tych wszystkich naszych rabinów czy nauczycieli, nie mają startu, jeśli chodzi o jego argumentację. To teraz wyobraźmy sobie to samo, tylko jeszcze gorzej, bo w Jerozolimie arcykapłan, wszyscy i tak dalej. I ten Paweł, którego oni przed chwilą, 3 miesiące temu wysłali z listami, by uwięzić wszystkich chrześcijan, wraca z Damaszku całkowicie odmieniony i zaczyna głosić tego Chrystusa. Jak myślicie, jaki to miało wpływ na to towarzystwo? Jakiś kompletnie destrukcyjny, nie? Że no już tych chrześcijan, no to tam poniewierali, mówili, że to prostacy, że to z Galilei, przecież pamiętacie, na początku się wyśmiewali, że to prości ludzie, nie tacy wykształceni jak ci z Jerozolimy, a teraz mają najbardziej wykształconego człowieka zasłużonego, jeśli chodzi o różne misje dla władzy żydowskiej, nie? Czyli znanego po części w Jerozolimie, który głosi tego samego Chrystusa. Zobaczcie, jakiego Bóg im psikusa zrobił, nie? Jednego z nich wziął na swoje narzędzie. Pięknie to Jezus powiedział: <clears throat> ja sam bowiem pokażę mu, ile musi wycierpieć dla imienia mego. 16 werset 9 rozdziału.
Co jeszcze możemy z tego <clears throat> wycisnąć? No, zobaczcie, jak funkcjonował Kościół po tym czasie prześladowań. Pamiętacie, ten Kościół w tym czasie po zesłaniu Ducha Świętego spotykali się codziennie po domach i w świątyni. Czyli ludzie nie chcieli się do nich przyłączyć, bo się bali, bo widzieli działanie Boga, bo widzieli śmierć tych oszustów wewnątrzkościelnych, czyli Ananiasza i Safiry, nie? Ale Kościół był otwarty. Codziennie apostołowie gdzieś w części świątyni, w tych przedsionkach robili spotkanie i każdy mógł ich słuchać, nie? Mógł sobie przyjść, posłuchać, czyli jak gdyby no, być uczestnikiem spotkania Kościoła. Zobaczcie, jak funkcjonuje Kościół po tym prześladowaniu z początku 8 wersetu. Starał się przyłączyć do uczniów. Czyli zobaczcie, apostoł Paweł chce się przyłączyć. Nie? Podejmuje działania. Ale wszyscy się go bali, nie wierząc, że jest uczniem. Czyli nie mógł się przyłączyć do Kościoła, bo nie zdobył zaufania chrześcijan w Jerozolimie. Jeden z nich, Barnaba, on się, pamiętacie, to <clears throat> miał taką ksywkę syn pocieszenia, czyli zachęcacz. Nie? Jakiś miał no, takie silne, przyjazne skłonności. Jeden z nich zaczął go słuchać, rozmawiać z nim, bo tu przychodzi i już opowiada. Czyli wiecie, on poznał historię apostoła Pawła, ta go przekonała, więc zabiera go do apostołów i opowiada im, co się stało. Dopiero wtedy został przyjęty do kościoła w Jerozolimie. Ta końcówka. Tymczasem Kościół, budując się i żyjąc w bojaźni pańskiej, bo i dla chrześcijan to było wielkie wzmocnienie, że ten, który zabijał, dzisiaj ryzykuje swoim życiem, by głosić Jezusa Chrystusa. Tymczasem Kościół, budując się i żyjąc w bojaźni pańskiej, cieszył się pokojem po całej Judei, Galilei i Samarii i wspomagany przez Ducha Świętego pomnażał się. To, zobaczcie, jest obraz tego, co mówiłem z modlitwy, którą apostoł Paweł zaleca Tymoteuszowi i chrześcijanom, którymi się opiekuje, aby zanosić modlitwy za królów, za rządzących, abyśmy ciche i spokojne życie wiedli. To bowiem jest miłe dla Boga, który chce, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Ten sam Bóg chce odpowiedniego ustroju i stanu państwa i ten sam Bóg chce głoszenia Ewangelii, by ludzie dostępowali zbawienia. Możemy sobie to przeczytać w pierwszym liście do Tymoteusza, drugi rozdział. Zobaczcie, że tu jest opis dokładnie tego. Kościół żył w tym momencie bez prześladowań.
Żyjąc w bojaźni pańskiej, cieszył się pokojem, ludzkim pokojem po całej Judei, Galilei i Samarii, czyli w całym Izraelu dzisiaj można tak powiedzieć. I wspomagany przez Ducha Świętego pomnażał się. Ciekawi mnie to słowo, 31 werset, to pomnażał się, była mnożona. Bo wcześniej było, że tam dodawał, czy coś takiego. Tu zobaczcie, jest jakieś takie słowo mówiące o dużym wzroście. Bo tu jest pomnażanie już, nie dodawanie, przydawanie, że tam codziennie ktoś nowy przychodził, nie? Tylko tu jest jakieś pomnażanie, że więcej i więcej, jakaś wielokrotność się pojawia. Interlinear też tak podaje, była mnożona.
Plithino, czyli zwiększać liczebność czy liczbę, czyli powiększać.
Czy nie ma w tym słowie jaka operacja matematyczna <laughs> jest tu robiona, czyli jaki to jest postęp, nie? Jaki wzrost. Tyle tylko, że duży, tak?
No, tak, to znaczy trudno jest powiedzieć, czy dodawana była ta liczba, czy mnożona na podstawie samego słowa. Być może później z tego słowa zostało wyprowadzone słowo mnożyć, ale nie można tego narzucać na tekst starożytny.
No bo tu wszystkie tłumaczenia dają zgodnie to mnożenie, nie? I angielskie, i polskie, dlatego pytam.
Jest rzeczownik plithos, który znaczy po prostu dużą liczbę. I to od tego rzeczownika pochodzi.
Czyli coś... O, no to by był jakiś ślad. Że dużo się zwiększało. O tak by, myślę, bezpiecznie można to przetłumaczyć, nie? Że Kościół, budując się i żyjąc w bojaźni, cieszył się pokojem i dużo się zwiększał. No taki mamy skutek. Pokazywałem na kazaniu wczoraj, że dokładnie tak samo Stany Zjednoczone, żyjąc w sprawiedliwości, uczciwości i bogobojności, doprowadziły do takiego stanu rozwoju tego państwa, że to państwo, które kiedyś było jakąś kolonią na krańcu świata, w XIX wieku dało już największą ilość misjonarzy na całym świecie. Nie imperium to protestanckie, brytyjskie dawało najwięcej misjonarzy, tylko właśnie w XIX wieku już, czyli praktycznie kilkadziesiąt, sto lat trzeba było, żeby Stany Zjednoczone prześcignęły wszystkie inne kraje, jeśli chodzi o swój potencjał misyjny. Chociaż inni zaczęli wcześniej.
To i Duńczycy, protestanci duńscy wysyłali pierwszych misjonarzy i oczywiście Anglia, mając imperium na całym świecie, no, miała kościół anglikański, dość łatwo to szło. To właśnie Stany Zjednoczone ilościowo w XIX wieku dogoniły, przegoniły i są narodem, który najwięcej w historii misjonarzy wysłał w świat. A wiemy, że to jest naród też, który najmniej wojen przeżył, nie? I no, najbardziej, można powiedzieć, takie wolnościowe, sprawiedliwe, dostatnie życie prowadził. To jest wola Boga dla chrześcijańskiego państwa.